Witam Was, kochani, szczęść Boże. Zapraszam do fragmentu Księgi Jonasza. W zasadzie to trochę chciałbym o całej księdze opowiedzieć, ale też i o tej postaci Jonasza. Na samym początku prośmy powiedziane na Słowo Boże serca, aby też otworzył nas na to, co zostanie powiedziane, na Słowo Boże. Wiemy dobrze, że bez Ducha Świętego tak naprawdę to Słowo wleci jednym uchem, drugim wyleci. Więc przyjdź, Duchu Święty, otwórz nasze serca, otwórz nasz rozum, nasze myśli, uspokój też, daj nam pokój, zabierz wszelkie lęki, jakieś trudności w słuchaniu tego Słowa. Daj nam wewnętrzne wyciszenie, tak aby to Słowo wpadło głęboko, wykiełkowało i dało dobre owoce, aby to nasze życie było poprowadzone przez to Słowo w dobrym kierunku, w kierunku Jezusa. Rozpocznę od początku. Ta księga ma tylko 4 rozdziały, nie będę czytał wszystkich, ale rozpocznę od pierwszego rozdziału, pierwsze 10 wersetów, posłuchajcie. Pan przemówił do Jonasza, syna Amitaja. Wstań, idź do potężnego miasta Niniwy i ogłoś, że dotarła do mnie wieść o jego występkach. Ale Jonasz postanowił uciec do Tarszisz, daleko od Pana. Zszedł do Jafy, znalazł statek płynący do Tarszisz, opłacił podróż i wszedł na pokład. Chciał uciec do Tarszisz, daleko od Pana. Wtedy Pan zesłał silny wiatr i rozszalała się na morzu tak potężna burza, że statkowi groziło rozbicie. Strach ogarnął żeglarzy, więc każdy z nich zaczął wzywać swojego Boga. Wyrzucili do morza ładunek, aby odciążyć statek. Jonasz natomiast zszedł na najniższy pokład, położył się i głęboko zasnął. Przyszedł do niego dowódca żeglarzy i powiedział: jak możesz spać? Wstań, wzywaj swego Boga, może wejrzy na nas i nie zginiemy. Tymczasem żeglarze mówili między sobą: chodźcie, rzucimy losy, aby się dowiedzieć, kto jest przyczyną nieszczęścia, które nas spotyka. I rzucili losy, a los wskazał na Jonasza. Zwrócili się więc do niego: powiedz nam, dlaczego spotyka nas to nieszczęście? Kim jesteś? Czym się zajmujesz? Skąd pochodzisz? Gdzie jest twój kraj? Z jakiego jesteś ludu? A on im odpowiedział: jestem Hebrajczykiem. Czczę Pana, Boga nieba, który stworzył morza i lądy. Wtedy zlękli się bardzo i wołali jeden przez drugiego: dlaczego to robisz? Wiedzieli bowiem, że ucieka przed Panem, bo sam im to powiedział. Oto Słowo Boże.
Pan przemówił do Jonasza, syna Amitaja. Prorok Jonasz. Czy bohater tej księgi to ten sam prorok Jonasz, o którym jest w drugiej Księdze Królewskiej w 14 rozdziale, który żył w VIII wieku przed Chrystusem? Czy może jednak nie? Bo Księgę Jonasza datuje się na ten okres między VI a IV wiekiem przed Chrystusem, więc pewnie nie. I jeżeli chodzi o dane geograficzne, historyczne, to one nie zgadzają się z tym prorokiem Jonaszem, który żył w VIII wieku. Więc kto to jest? Może uczniowie proroka Jonasza, tego, który mówi druga Księga Królewska, napisali tę księgę i podstawili tutaj swojego nauczyciela. Może ktoś po prostu wykorzystał przypadkowo to imię. Różne są te teorie, to nie jest chyba najważniejsze. Ważne jest to, że ta księga jest ponadczasowa. Konkretnie, historycznie nie możemy się jej dokładnie trzymać, ale ona pokazuje nam niesamowity obraz proroka, czyli tego, który jest przy Chrystusie, tego, który jest bardzo blisko, składa ofiary, ma kontakt z Bogiem bardzo mocny, a jednocześnie od Niego ucieka, odchodzi. Jednocześnie gdzieś tam się gubi w tym byciu przy Jezusie, w tym byciu przy Bogu, w tym służeniu przy Bogu. My tak samo. Zobaczcie, ja jestem takim Jonaszem. Ty możesz być takim Jonaszem. Człowiekiem, który z jednej strony jest bardzo blisko Boga, Jonaszu, a z drugiej strony przychodzi taki moment, kiedy Bóg staje przed tobą, wzywa cię do czegoś, daje ci natchnienie ducha i ty nie, zamykasz się na to wszystko. Księga proroka Jonasza ma 4 rozdziały. Bardzo serdecznie zapraszam, żeby przeczytać tą księgę. To naprawdę jest kilkanaście minut. Te 4 rozdziały można podzielić na takie dwie części. Pierwsza część to pierwsze 2 rozdziały, które otwiera drugi werset pierwszego rozdziału. Wstań, idź i ogłoś. 3 czasowniki. Wstań, idź do potężnego miasta Niniwy i ogłoś, że dotarła do mnie wieść o jego występkach. Pierwszy rozdział, drugi werset. I drugą część otwiera trzeci rozdział, drugi werset, czyli dokładnie połowa. Otwierają te same czasowniki. Wstań, idź do potężnego miasta Niniwy i głoś to, co ci powiedziałem. Zobaczcie, drodzy, w takiej perspektywie chcemy zobaczyć tę księgę. I chcemy zobaczyć proroka Jonasza. A szczególnie jeden taki moment, który chciałbym zaznaczyć w tym krótkim rozważaniu. Prorok Jonasz.
Bóg wychodzi do niego i mówi jasno: idziesz do Niniwy po to, żeby powiedzieć im, że jak się nawrócą, to odkryją, jakim jestem Bogiem przebaczającym. Głoś moje miłosierdzie, można było tak powiedzieć. Co robi Jonasz? Jonasz ucieka dokładnie w drugą stronę. Wstań, idź i głoś. I Jonasz mówi: nie, ja idę w drugą stronę. Ma iść do Niniwy, biegnie do Tarszisz, kupuje bilet. Tarszisz to jest w ogóle drugi kierunek. Wchodzi na statek. I ten statek napotyka na burzę, Bóg zsyła burzę, wszyscy się zastanawiają, co się dzieje. Można tu rzeczywiście zdanie po zdaniu komentować, ale chciałbym, żebyśmy zwrócili uwagę na jedną rzecz. Gdy przeczytamy dalej, to zobaczymy, że jak już padły losy i widzieli, że to jest powód Jonasza, że to z jego powodu jest ta burza, to wyrzucając ładunek, nie dają sobie rady, wyrzucili w którymś momencie Jonasza za burtę. Bóg zsyła rybę, która połyka Jonasza. Wiadomo, że tak trochę bajkowo brzmi. Ja, słuchajcie, nie będę, to nie biologia, żeby się zastanawiać, czy takie są ryby, czy nie są. Kiedyś czytałem, że są 3 gatunki ryb, które są w stanie połknąć człowieka w całości. Więc Bóg się posługuje rybą. I ta ryba połyka Jonasza. Ale najważniejsze jest to, co się w tej rybie dzieje. Tutaj macie, drodzy, drugi rozdział. To jest początek i to jest niesamowita modlitwa. Piękna modlitwa, która prawdopodobnie jest dołożona do tej księgi. Ona prawdopodobnie została dopisana, dołożona troszeczkę później, ale ona jest niesamowita. Znowu nie patrzymy na to trochę historycznie, ale refleksyjnie. Jak Jonasz modli się w tej rybie. I słuchajcie, 7. werset tego rozdziału jest taki. Zstąpiłem aż do korzeni gór i w głąb ziemi, a ona zamknęła się nade mną na zawsze. Kiedyś czytam sobie tę modlitwę, czytam po raz kolejny, czytam po raz kolejny ten werset i myślę sobie, matko, przecież to jest modlitwa samobójcy. Przecież to jest modlitwa człowieka, który nie widzi sensu życia. Bo zobaczcie, zstąpiłem aż do korzeni gór. Gdzie są korzenie gór? Na samym dole, tam gdzie człowieka chowamy. A ona zamknęła się nade mną na zawsze, w głąb ziemi. Zamknęła się nade mną na zawsze. Nie ma życia. Wszystko jest pozamykane. Zostaje tylko śmierć, zostaje tylko bezsens. Świat jest przede mną zamknięty. Człowiek, który nie widzi światełka w tunelu, człowiek, który nie ma radości, który nie widzi perspektywy. To jest taka modlitwa. Ucieka przed Panem Bogiem. Wszystko, dosłownie wszystko zostało przekreślone. Nie mam nadziei. Nie wiem, czy byliście kiedyś w takim momencie swojego życia. Ja kiedyś miałem tak, że przez kilka tygodni wyłem i wyłem do Boga. W takiej ciemności, bo to się dzieje w rybie. W rybie jest ciemność. To jest Jonasz, który się modli 3 dni i 3 noce w ciemności.
Jeżeli się modlisz o coś, prosisz, albo nie widzisz jakiegoś rozwiązania, jest ogromny ból albo cierpienie, nie ma tego światełka w tunelu, nie ma nadziei, to ile się modlisz? To weźmiemy różaniec, dziesiątkę różańca, chwilę się pomodlimy, pójdę na adorację. Jonasz się modli 3 dni i 3 noce. Ja często mówię o tym, że w takiej modlitwie potrzeba cierpliwości, ale i wierności tej modlitwie. Jestem wierny temu, że ja rzeczywiście swoje kolana mam wytarte w tej modlitwie. Jestem cierpliwy, nie teraz, nie natychmiast, ale chodzi o to, że cały czas zwracam się do Boga. Może o to też chodzi w naszej modlitwie, jeżeli coś się dzieje, jeżeli tracimy jakąś nadzieję, jeżeli to jest rzeczywiście modlitwa prawie że samobójcy, bez nadziei, bez niczego, bez rozwiązań, same kryzysy, same trudności, to nie na chwilę, ale może trzeba rypnąć kolanami o podłogę na 3 dni i 3 noce i po prostu tak się modlić jak Jonasz. I zobaczcie, ta modlitwa działa cuda, bo Bóg dotyka nas wtedy, kiedy my tak naprawdę uważamy, że jesteśmy sami. Dotyka nas wtedy, kiedy nie ma dla nas nadziei, według nas. Kiedy nam się wydaje, że nie ma rozwiązania, On pokazuje rozwiązanie. Kiedy nam się wydaje, że zostajemy samotni, osamotnieni, kiedy jesteśmy bez nikogo, On jest w tym momencie razem z nami. On dotyka i każe nam tej rybie, czyli tej ciemności, wypluć nas na światło. Zobaczcie, jakie to jest niesamowite, że Bóg każe tej ciemności, żeby ona się skończyła i daje nam światło. I ta ryba wypluwa Jonasza na światło, tak? I Bóg po raz kolejny, bo tak jak przed chwilą wam powiedziałem, ten trzeci rozdział tak się rozpoczyna, zwraca się do Jonasza. Pan ponownie przemówił do Jonasza. Wstań, idź do potężnego miasta Niniwy i głoś to, co ci powiedziałem. Czyli druga część tej księgi. I co robi Jonasz? Jonasz już nie ucieka. Jonasz wstaje i idzie do Niniwy. Głosi z mocą. Nad tym chciałem się skupić w tej księdze. Oczywiście tu można jeszcze mnóstwo wątków poruszyć. Może kiedyś będzie taki moment, kiedy byśmy usiedli i tak zdanie po zdaniu, czy fragment po fragmencie tej księgi zaczęli rozważać. Ale chciałbym, żebyście zobaczyli to słowo w perspektywie swojego życia, w perspektywie naszych ucieczek. Kiedy mamy natchnienie, kiedy słyszymy, słuchaj, pójdź do swojej żony, przytul ją, pojednaj się z nią. Idź do swojego męża, powiedz, że źle, że może inaczej. Pójdź do swojego sąsiada. A my jak Jonasze.
Niech ich szlag jasny trafi i piekło pochłonie. Moja noga tego progu nie przekroczy. Ja do nich nie pójdę, bo to oni zawinili. Nie zasługują na miłosierdzie Boże. Kiedyś miałem takie trudne rekolekcje. W czasie rekolekcji wypadł pogrzeb. Czasami się tak zdarza. I przyjechał na ten pogrzeb mężczyzna, syn tej matki, która zmarła. Przyjechał w kajdankach i razem z dwoma policjantami, którzy byli też na pogrzebie. Bardzo piękny ten pogrzeb był. Rzeczywiście ja widziałem, proboszcz tej parafii odprawiał, ja widziałem z boku, jak ten człowiek się modli, czyli coś tam w nim drgnęło, tak? To był niesamowity widok człowieka nawracającego się albo już nawróconego, który łapie relację z Panem Bogiem, taką głęboką. I przyszły po mszy świętej te wpływowe, aczkolwiek wierzące niewiasty z pierwszych ławek, przepraszam, nie chcę nikogo dotknąć, kto siedzi na pierwszych ławkach w kościele, przyszły i one chcą rozmawiać z rekolekcjonistą, czyli ze mną. No bo jak to tak, że taki mężczyzna, który siedzi w więzieniu, który ma wyrok, już nieważne za co, przyszedł do kościoła. Kto go wpuścił? On nie ma prawa tutaj przychodzić. Jemu się miłosierdzie nie należy. Rozumiesz? To są tacy Jonasze. My możemy być takimi Jonaszami. Nie należy się, ja do nich nie pójdę, nie będę im głosił miłosierdzia Bożego. Nie będę mówił, żeby się nawrócili. A może właśnie dzisiaj trzeba nam, żebyśmy popatrzyli na to, że chcemy wejść jednak w drugą część tej księgi. Że podejmujemy to wezwanie, te natchnienia, słuchamy ich i wysłuchujemy tych natchnień. One naprawdę są z ducha. I oby tak się stało. Ta księga nie kończy się żadną puentą, nie kończy się żadnym zaleceniem, nie kończy się żadnym podsumowaniem. Tutaj Bóg zadaje pytanie słuchaczowi. Bóg zadaje pytanie Jonaszowi, czyli tobie, słuchaczowi, czytelnikowi. Czy ja mogę ofiarować swoje przebaczenie komu chcę? Czy ja mogę ofiarować swoje miłosierdzie komu tylko chcę? Nawet jeżeli według twojej opinii, według twoich zasad, zaleceń i czegokolwiek innego i tego, co sobie myślisz w głowie, jemu się nie należy, to czy ja jako Bóg mogę mu przebaczyć? I czy ty nie powinieneś zrobić tak samo? Pomyśl o tym. Zamknij na chwilę oczy. Pomyśl o tym. Może warto w tym momencie po raz kolejny zacząć uczyć się albo pogłębiać tą naukę miłosierdzia. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.